Ty! Ej, bez jaj.
Siemanko, witajcie na kanale GDfootball. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym pojedynkiem. Macie na to 10 sekund. Dzisiaj jestem prowadzącym, a zmierzy się Barcelona kontra Real, czyli krótko mówiąc Jajus kontra Ciachu. Oczywiście zasady te same, mają 10 sekund na wykonanie zadania. Przygotowałem 14 różnych zadań, czyli po 7 dla chłopaków. Tak samo jak ostatnio, środek boiska, piłki na linii okręgu. No i co tu dużo gadać, pamiętajcie, wbijajcie subskrypcję, łapkujcie, wszystko róbcie i dobijmy Bartkowi 500 subów na jego nowym kanale.
Ej, słuchajcie. Nie. Dobra.
Dobra, okej, zaczynamy.
Bartosz, papier, kamień. 3, 4.
3, 4.
<laughs> Zaczynasz.
Ej, sorry, miał być papier kamień tylko, a ty nożyczki użyłeś.
<laughs> Przecież wiadomo było, o co chodzi. Nie oszukuj.
No, wiesz co, to jest nie do powiedzenia trochę, dobra.
To jeszcze raz.
3, 4.
3, 4.
Ale nie powiedziałeś, że grałem papier, kamień, nożyce.
Jezus, jak ty oszukujesz, zaczynasz.
Jeszcze raz.
Papier, kamień, nożyce.
3, 3,
A na...
3, 4.
4.
Nie, dobra, losuj karteczkę.
<laughs>
14.
Numer 14.
Trzymaj.
Ustawmy się.
Chciałem, żeby to było trochę później, ale okej, dobra.
Czekaj, mogę rozstawić piłki, bo jak będzie jakiś...
Pewnie możesz, akurat w tym pytaniu ci się to bardzo przyda.
No właśnie.
Bartku, czy jesteś gotowy?
Łukaszu, jestem.
Dobrze, masz 10 sekund na wymyślenie pytania GDF.
Macie 10 sekund, żeby wybrać swój stadion, na którym chcielibyście spędzić te 10 sekund. Dobra, macie 10 sekund do spędzenia na jakimś stadionie, który byście wybrali.
Dobrze, zmieścił się, zmieścił się.
A gdzie najciekawszy komentarz? <laughs>
A najciekawszy komentarz z odcinka tutaj.
Ale nie, na wymyślenie
Na
Ale
pytania, tak,
wymyślenie, dobra.
jak ja to sformułowałem na początek, ja
Nie było do
ale...
tak, kurde, co jest?
No na początku ta konstrukcja, ale zmieścił się nawet z tym drugim, 9,76 mu to zajęło i fajny komentarz.
No.
Oczywiście pytanie, komentarz najciekawszy z ostatniego odcinka macie tutaj.
Tym razem właśnie zmieniliśmy stronę.
A pytanie GDfootball już wymyślił Bartek, czyli macie do wybrania ulubiony taki stadion marzeń, na którym chcielibyście po prostu być i no.
10 sekund spędzić.
Wybrali sobie po prostu stadion, na którym chcą być 10 sekund.
No, dobra, okej.
Jaki mój wybór to by był oczywiście, jak myślicie? Santiago Bernabeu, no a co innego, no przecież to wiadomo.
<laughs> Mogę się już zacząć tłumaczyć? Wiecie, mam nie te spodenki, nie te buty, nie? 21. Znaczy 2.
Masz 10 sekund, włączę stoper, poczekaj, na zrobienie dwóch żonglerek barkiem. Bardzo ładnie.
W sumie.
Okej. No to było takie jedno z łatwiejszych, mi się wydaje, no.
No.
Ale oczywiście zaliczam 1-1.
1, 1.
9.
Okej, a więc masz 10 sekund na wymienienie 4 zawodników z wygranego zespołu Ligi Mistrzów 2018-19.
No to co, no to będzie Salah, będzie Mane, Firmino i Virgil van Dijk. Czy tam Dijk.
18, 19.
Zmieścił się?
No zrobił, zmieścił się, no.
Zmieścił. No ale jest, no jest git.
No.
A to było właśnie to takie, że trzeba pomyśleć, że 18-19. Myślałem, że się ktoś na to nawierzy, że ten.
No, no, no.
O Jezu święty!
Ujej.
1.
Ło, grubo będzie.
Okej, a więc tak, tylko muszę to dobrze sformułować. Masz 10 sekund na wymienienie trzech zwycięzców różnych lig. Chodzi o drużyny.
Manchester City, FC Barcelona i Juventus Turyn.
Dobrze.
No to też easy.
No, akurat trafiliście na...
A to miał być z tego sezonu?
Tak.
A, dobra. Właśnie nie wiedziałem, bo chciałem powiedzieć Real Madryt, taki z bomby wyszło.
No, tego... Ale ten, no to były chyba tylko dwa pytania, które trzeba było mówić, nie? Więc... <laughs>
No. Czyli teraz będzie hardcore!
Czekaj, mogę ja pomieszać, a nie, że ty trzęsisz? Trzęsiesz?
To jest maszyna losująca, stary.
Trzęsie. Numerek 13. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Pechowa. <laughs>
Masz 10 sekund, Bartku, na strzelenie dwóch bramek gorszą nogą. Kurde! Nie. Nie, no nie wiem. To jest tak easy. No w ogóle nie wiem czemu do dwóch różnych, ale spoko.
Właśnie.
<laughs>
Ty! Ej, bez jaj!
11. 11.
A więc Piotrze, jesteś gotów?
Tak.
Bo musisz 10 sekund zrobić ten trik, którego ja nie ogarniam, czyli cross z ATW.
A tatwa!
No, właśnie, zapomniałem nazwy.
Ej, w sumie zrobiłem.
No nie było, że do żonglerki.
No nie było.
No właśnie.
Ja jestem fair i nie powiedziałem, że do żonglerki, a specjalnie jak pisałem, to mówię, a czy zrobić później żonglerkę?
Takie było koślawe, ale drugie zrobiłem całkiem spoko, nie?
No, zrobił i tylko, że zapomniałem nazwy, ale oni oboje wiedzą, że ten trik ja go nie ogarniam.
Chodzi o tatwa.
Nie ogarniam.
Tuzanie around the world.
3-2 dla Realu, ale mecz się jeszcze nie skończył, nawet pierwsza połowa, to ledwo co połowa dobiega końca.
Ale przecież tu jeszcze się wszystko może zdarzyć. Nie. To. 4.
To jest fajne, to jest fajne. W przeciągu najbliższych 10 sekund po skończeniu tego pytania będziesz musiał, nadążasz?
No, jestem.
Strzelić 3 bramki trzema różnymi kończynami, nie mogą to być ręce. Start.
Doleci?
<laughs> Już dawno po czasie chyba.
No, to było po czasie, ale stary znowu! Czemu ty sobie nie podbiegłeś tą główką?
No bez beki, no.
Ja pierwsze co pomyślałem, że wy weźmiecie tą piłkę i weźmiecie tak po prostu z główki sobie wbijecie do bramy.
Mogłeś w ręce wziąć wszystkie trzy.
Kurwa, znowu. Ale się...
<laughs> No masz cały czerwony, czarny.
Patrzcie na mój nos. Ło.
Jeżeli ja już się na to zgadzam oczywiście.
No ja się zgadzam, no i tak wygram.
O kurde, o kurde. No dobra, a więc tak. Za poświęcenie Bartka oczywiście 3 strzały wykonał jeszcze w czasie i tak dalej. Ten ostatni doleciał, ale widzieliście, jakie to poświęcenie było z tej główki. Dlatego jeżeli to będzie decydujący punkt o dogrywkę, to mu go zaliczam. Na chwilę obecną ma 2 punkty, ja już ma 3, ale mówię, ten jego trzeci wisi tak w powietrzu, powiedzmy, tak? Sobie on tam lata, lata i w pewnym momencie jak będzie potrzebny, to na ziemię.
To spadnie. Spadnie na ziemię z impetem.
A teraz zapraszamy pana Piotra.
5.
5.
Tu są dwa pytania, w których powiem, że trzeba będzie trochę podbiec, więc się możesz przygotować, wiesz, do startu, gotowy start, nie? I masz, Piotrze, 10 sekund na wykonanie bardzo trudnego zadania, ponieważ musisz jedną piłką strzelić w dwa różne banery. Start!
Jedną piłką?
Tak, dwa różne banery.
To easy też było.
Na chwilę obecną wynik meczu Real Barcelona 4-2 dla Realu. Ale mecz się nie skończy oczywiście, dopóki piłka w grze i karteczki w pudełku, wszystko może się wydarzyć.
W kieszeni. 7.
7. Chodzi o to, że w przeciągu najbliższych 10 sekund po skończeniu mojego pytania musisz strzelić raboną. Czas start.
Nie musiałeś w bramkę chyba nawet, nie?
No ja stary do bramki jest, tak?
No jeszcze możesz chwilę pogadać, bo masz jeszcze 3 sekundy.
To jest instynkt strzelecki.
Łapka w górę.
Słuchaj, co na obiad dzisiaj jadłeś, Piotrek?
Łapka w górę.
Łapka w górę, subik na dole, pamiętajcie. Bartek Piasecki, nie, B. Piasecki. Trzech obserwujących mi brakuje na Instagramie.
No i dobra, 4, 4, 3.
8.
W przeciągu najbliższych 10 sekund po zakończeniu mojego pytania musisz wykonać trik, którego nie zrobiłby twój rywal. Dobrze, zaliczone, zaliczone. Zatrzymujemy pomiar. Wyrobił się w czasie.
Pomiar. Czasownik zatrzymujemy.
Tak, bardzo ładnie mówię. I to było takie pytanie, takie, że trzeba pomyśleć.
Tak.
Ja bym zrobił o paru skrupulu.
Chciałem zrobić dookoła świata.
Bardzo dobra, bardzo dobra.
10.
W przeciągu najbliższych 10 sekund będziesz musiał przejść z tej strony kółka na tą stronę kółka, żonglując w powietrzu. Pięknie, Bartku, pięknie!
Zmieścił się?
Pięknie. No zmieścił się, normalnie się zmieścił.
Easy. Ej, ładnie, ładnie.
Easy.
Myślałem, że za wolno, bo tak wolno zacząłeś. Numer 12.
Musisz w 10 sekund zrobić 5 żonglajek pod rząd, ale ponad głowę.
Zrobił, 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 zrobił i w czasie się zmieścił, w czasie się zmieścił. Więc w tym momencie mamy wynik 6-4.
6. 6 na 6. Jak będę miał 7 na 7, to będę miał 7 na 7.
Kurde, wiesz co, jak ty czasem coś powiesz, stary.
Nie, jak będę miał 7 na 7, to wygram.
3.
3. 10 sekund będziesz musiał dobiec do końca tamtego linii boiska i wrócić z powrotem tutaj. Czas start. Ja <laughs> wiesz, że przez to poślizgnięcie się chyba nie wyrobi. Nie wyrobiłeś się.
No ale to nikt by się nie wyrobił. Ile to było?
11 czy 12 trochę.
11 sekund miałeś, no.
Ej, kurde, to blisko byłem.
No, tak.
No przez to poślizgnięcie się.
No.
Ponieważ Piotrze, już nawet nie musisz losować, ale...
A Parus mówi, że najtrudniejsze teraz zostało.
Czy znacznie najtrudniejsze, no jest to dosyć trudne.
6.
6, tak. 10 sekund będziesz musiał wykonać fontannę, czyli prawa noga, prawe kolano, głowa, lewe kolano, lewa noga.
A to mam stopę.
Powiedz, kiedy czas start.
Dobra.
Ale wiem, o co chodzi, no.
Start.
Próbuj, próbuj!
Nie, już się nie wyrobię, nie?
Nie, już nie zdążyłby, no. Ja usunąłem tylko bez barków, dlatego chciałem doczytać, nie?
A bez barku. A, bez beki.
Że ten, bo bez barków zrobiłem to, no. Wygrał Jajus. Real, jednak lepszy od Barcelony, tak?
Real.
Piszcie teraz w komentarzach, obrażajcie Oparusa za to, że powiedział, że Real lepszy od Barcelony. <laughs> Oczywiście dziękuję wam bardzo, że zostaliście do samego końca.
Tylko bardzo.
Jeżeli podobają wam się tego typu odcinki, będziemy na pewno robić ich więcej. Pytań jest mnóstwo, zadań, wyzwań na pewno wymyślimy. Następnym prowadzący pewnie będzie Bartek. Chociaż...
Łapka w górę, subik.
No i co?
I tyle. Elo!